Siemanko, witam. Zrobimy dzisiaj sobie coś takiego przy tej ramce, przy tej ramie od samuraja. Takie mocowanie, prawdopodobnie tłumika albo zbiornika czegoś tam. Więc tak. Wziąłem sobie kawałek blaszki, większy niż potrzeba, a wiadomo, musi być większy. No i odrysowałem to dookoła. Tutaj idzie w górę, więc podniosłem to tak. Też to odrysowałem. No i co teraz? To jest zrobione z dwójeczki blachy. Nie wiem, czy widać. Dwójka blacha. Więc żeby to dało radę giąć, trzeba zrobić taki numer. Wszystkie miejsca gięć mam ponacinane. Wiadomo, jest w tym miejscu osłabione, ale to nic, bo później to będzie pospawane. Więc teraz kowadełko, młoteczek. A sobie to będę zaginał.
Jak widać z drugiej strony ten kształt ładnie się odwzorowuje. I teraz tutaj powinienem spęczać, ale wiadomo, to jest za gruba blacha. Będę musiał zrobić nacięcia i później to zespawać. Gdzieś posiałem okulary. Okulary się znalazły, więc mogę działać dalej. Teraz w tym miejscu tu brakuje materiału, ale to nic, bo to przecież idzie sobie pod górę. Czyli teraz ten materiał, który tutaj brakuje, jak to pójdzie pod górę, automatycznie się zamknie. Tu jeszcze muszę dogiąć. No, już się robi to.
Co ma być? Czasami stary elemencik służy jako kopyto. I teraz kolejne gięcie jest tu w tym miejscu. Ok. No i teraz zostanie No i już jest to, co ma być. Teraz nie można tego włożyć, bo już jest ten wymiar pożądany. Teraz tutaj jest nadwyżka materiału, więc biorę, wycinam. No i teraz muszę zrobić ten kształt. Jak mam to powycinane, porozcinane, kurczę, wyłączyłem na chwilę kamerę i zapomniałem włączyć. Porozcinane, teraz to pospawam i pokażę, jak to sobie wygląda. Jeszcze muszę delikatnie doklepać. Ok. Dobra. Także widzicie, to coś jest zrobione. Tak jak mówiłem, to co nacinałem jest tu pospawane. Wszystkie te łączenia, wszystko jest pospawane. Tu z wierzchu mam obszlifowane, jeszcze środeczek delikatnie przeszlifuję. Reszta pójdzie w piasek, będzie wypiaskowane. No i zabezpieczenie tego gięcia na razie nie robię, z tego względu, że dopiero je zrobię, jak sobie to przychwycę tutaj, to wtedy dopiero to dognę, doklepię w dół. Także to by było na tyle. Dzięki, pozdrawiam.